W tym roku w województwie łódzkim udało się znaleźć i pomóc tysiąc dziewięćdziesięciu jeden rodzinom. To jest ogrom, to co się udało. Mamy również blisko tysiąc wolontariuszy, także projekt w województwie łódzkim bardzo, bardzo mocno się rozrasta. Bardzo mocno działa. To już trzeci raz, kiedy, kiedy na przestrzeni całego województwa działamy. Na terenie całej Polski to jest już trzynasta edycja i wszystkie województwa objęte są projektem Szlachetna Paczka. Także robi wrażenie i liczymy na więcej. Mamy nadzieję, że w przyszłych latach ta pomoc będzie coraz bardziej, coraz bardziej szeroka i coraz bardziej um, obejmująca i wystarczająca jak największej ilości rodzin. Darczyńcą może być każdy, tak naprawdę. Mogą to być osoby indywidualne, mogą to być grupy znajomych, mogą to być klasy, szkoły, cały rok na studiach, grupy zajęciowe, firmy. Także tak na dobrą sprawę wszystkie jednostki, które gdzieś tam zrzeszają formalnie bądź nieformalnie grupy ludzi, mogą zostać darczyńcami i taką paczkę dla wybranej rodziny przygotować.
No, bierzemy udział w Szlachetnej Paczce trzeci raz bodajże, dlatego że wiele rodzin potrzebuje pomocy. Zaczęliśmy od rodziny pani Jolanty. Kupowaliśmy tam łóżko dwupiętrowe, dużo butów wszelkiego rodzaju, kurtki, no i inne takie potrzebne artykuły. Kupiliśmy też parę prezentów dla tych młodszych dzieci, czyli tam bodajże chłopca i takiej ciut młodszej dziewczynki. Bierzemy udział dlatego, że cała moja rodzina lubi pomagać, moja babcia się w to bardzo angażuje, moja ciotka i cała rodzina.
Żadnych pieniędzy my nie otrzymujemy. Są darczyńcy, którzy wybierają rodzinę po opisie rodziny, który tworzy oczywiście wolontariusz, który jest cudownym człowiekiem i dużo działa. I taki, taki darczyńca wybiera, wybiera sobie rodzinę, odpowiada na jej potrzeby, tak jak powiedziałam, kupuje konkretne potrzeby, kontaktuje się z wolontariuszem, I już wolontariusz twierdzi, tak, czy to ma być różowa sukienka, czy niebieska, czy to ma być pościel z kory, czy to ma być pościel bawełniana, tak? Tutaj to właśnie wolontariusz jest takim pośrednikiem między tą rodziną, która jest w potrzebie i która chce być często anonimowa, bo często jest tak, że rodzina wstydzi się swojej biedy, wstydzi się kontaktu z darczyńcą, kontaktu z tą osobą, która chce jej pomóc i my jesteśmy takim pośrednictwem, tak? Mój wolontariusz jest pośrednikiem między darczyńcą a rodziną. Taki darczyńca przywozi nam paczkę do magazynu, tak jak tutaj. My te paczki zawozimy do rodziny, koordynujemy transport i <laughs> to jest najcudowniejszy moment. Dużo emocji, euforii, łez, uśmiechu, radości w dniu finału, tak? Kiedy rodzina otrzymuje paczkę, tak? Która będzie dla niej motywatorem, będzie bodźcem do zmiany i o to nam chodzi, żeby ta rodzina wyszła ze swojej biedy, tak? Żeby jej pokazać, że ona nie jest sama, że są ludzie, którzy mogą pomóc, a często są te rodziny, dla których wejście już wolontariusza do domu, Boże, ktoś o mnie myśli, ktoś chce mi pomóc, ja nie jestem sama, tak? I to jest to, i właśnie dla takich rodzin chcemy pomagać. I wolontariusz jest o tyle cudownym człowiekiem, że jest pośrednikiem, nie może pomóc finansowo, ale może pomóc rodzinie swoim czasem, zaangażowaniem, odpowiedzialnością, swoją decyzją o wyborze rodziny i kontaktem, bo to też zależy od kontaktu wolontariusza z darczyńcą, tak? Jaka ta paczka będzie, bo jeżeli wolontariusz dobrze pokieruje darczyńcę i to będzie różowa sukienka, a nie czerwona, to ta euforia i ta radość rodziny będzie jeszcze większa i o to nam chodzi.
Generalnie najczęściej są to takie bardzo podstawowe potrzeby jak żywność, środki czystości, odzież. Bardzo często również są to meble, narzędzia, wszystko to tak naprawdę, co może być tym rodzinom potrzebne. Zakres tych potrzeb jest naprawdę bardzo duży, bo niejednokrotnie te rodziny znajdują się w bardzo trudnej sytuacji, żyjąc w tej niezawinionej biedzie i potrzebują bardzo, bardzo dużego impulsu do zmiany właśnie w postaci tych paczek.
Dam, da, dam, dam, da, dam. Da, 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 da. Jedziemy. Wczoraj byliśmy tu już raz, ale dzisiaj mamy jeszcze resztę paczek. Dzieciarnia na nas czeka.
Idziemy. Cześć, dzieciarnia. Święty Mikołaj ze szlachetną paczką do Was. Ponownie. Wczoraj dostaliście dużo rzeczy, a dzisiaj mamy jeszcze trochę.
Cześć.
Tu Wam sypialni postawimy. Wszyscy jesteście? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ła. No jak tam, oglądaliście prezenty wczorajsze wszystkie? No jak tam było? Co Wam się podobało?
Wszystko.
Wszystko?
Wszystko?
Komu co najbardziej? Tobie co?
No powiedz, bo ja nie wiem.
Powiedz, bo ja już zdążyłem zapomnieć. Monster High?
To Zuzi.
Lalki? A, to Zuzi. Zuzia dostała Drakulorę? Tak? Powiedzcie, chłopaki, co dostaliście? Jakie fajne rzeczy były?
Samochód na pilota, Lego i piłkę.
O! Piłkę.
No to super chyba, nie?
No.
No. I tu sobie mieszkacie w tym pokoiku?
No.
<gasps> Ale jak ja was liczę, to tych łóżek jest mniej niż was. Jak to się dzieje?
No ja śpię tutaj z Zuzią.
Podwójnie jedna śpi.
No to to łóżko, które dostaniecie trzyosobowe piętrowe, będzie w końcu super, nie? No. Trzyosobowe łóżko się udało dla was załatwić. I e, tata z paneli się cieszy?
Oj tak, będzie miał co do roboty.
No.
<laughs>
Nareszcie będą panele nówka w sypialni. My się też cieszymy, że nam się udaje wam pomóc i że będziecie mieli trochę luźniej i nie będzie tego losowania, kto z kim śpi.
Dokładnie.
No.
Ma pan rację. Ale powiem pan, że cieszę się, że akurat na nas trafiło, naprawdę.
Tak.
Bo no to raczej odmieniło nam życie. Naprawdę. <laughs> Dostali to, co chcieli. No i tak jest o, o wiele lepiej.
Szlachetna paczka trafiła do nas e, Tomka, Przemka, Zuzi, Kacpra, Ewy, Dominiki. Co w niej było? E, myślę, że najpotrzebniejsze rzeczy, takie jak słodycze dla dzieciaków, zabawki, różne gry, mm, potrzebne przyrządy do szkoły, zeszyty, no i takie, no to wszystko tak jakby. O, i pościele, naprawdę, y, poszewki na pościele, wszystko co najważniejsze, myślę. Y, tak samo wszystko do kuchni, do łazienki, wszystkie no, takie potrzebne, naj, najpotrzebniejsze, najpotrzebniejsze rzeczy. No i byliśmy złudni, czy dostaniemy, bo tam było do dwóch tygodni tylko. Ale jakoś tak się stało, że zadzwoniło i po prostu wszyscy byli niebowzięci. No chyba najważniejsze to jest to, że łóżko dostaniemy. Nie będziemy się przynajmniej gnieździć tutaj. Będą więcej miejsca, myślę. Panele też mieliśmy kupić, ale no niestety nie wszystkich stać na takie rzeczy.
To była wielka po prostu frajda. Rodzice byli w niebo wzięci normalnie, aż się popłakali, bo no to jest radość. Zuzia najbardziej była zadowolona z lalki. To było po prostu, ona tak wyczekiwała. Wszyscy myśleliśmy, że nie, ale jednak jak po prostu otworzyliśmy i pokazaliśmy, jakie to była wielka radość, ona po prostu za nie mówiła. Dzieciaki tak samo. Kacper to po prostu nie mógł się odkleić od tej zabawki. Po prostu naprawdę wszyscy się cieszyli z tego wszystkiego.
Czego życzycie sobie co roku przy stole wigilijnym, jak się dzielicie opłatkiem? Jak to wygląda?
Mm, przede wszystkim chyba to, żeby zacząć nowy rozdział raczej w takich bardziej potrzebnych rzeczach, a nie, że o, od tego do tego trzeba żyć i w ogóle, żeby tak łatwiej było wszystkim. Myślę, że tylko tego, nie, tu nie chodzi tylko o prezenty. Akurat ja tak sądzę. Raczej miłość tylko. A może tak.